Jak już y, kilka razy wspominałem, y, gospodarka to jest zbiór naczyń połączonych. Wszystko się ze sobą łączy. Czyli tak jak krwiobieg, jak gdzieś przetniemy jakąś żyłę, to krew sobie znajduje na ogół drogę w inną stronę. Nie zawsze to się udaje, ale zawsze próbuje. Jeżeli powiedzmy Rosja nie chce przyjmować powiedzmy polskich jabłek, to wtedy kupuje te jabłka w Serbii. A skąd się biorą te jabłka w Serbii? To są jabłka, które Serbia sprzedawała na przykład Niemcom. A czy Niemcy zostaną bez jabłek? No nie, Polacy sprzedadzą im te jabłka, prawda? I w ten sposób wszyscy będą zadowoleni, sankcje zostały nałożone, Niemcy mają jabłka, Rosjanie mają jabłka, prawda? Wszystko, wszystko jest zrobione. Gospodarka sobie radzi nawet z najgłupszymi zarządzeniami władz. Jeżeli patrzymy na pobór podatków, to proszę sobie wyobrazić takie akwarium przykryte pokrywą i w nim kilka dziurek. No i wsadzamy wąż, wąż do jednej z tej dziurki i wyciągamy te podatki, wyciągamy te pieniądze, prawda? No. Otóż jest dokładnie wszystko jedno, czy no nie całkiem dokładnie wszystko jedno, z którego otworu wyciągamy, bo woda i tak tam przecież przepłynie. Oczywiście będą pewne problemy. Jeżeli woda musi gdzieś płynąć, to wtedy zmienia się układ dna, ta woda musi wyżłobić nowe kanały w tym dnie, prawda, żeby spokojnie płynąć. Także każda zmiana systemu podatkowego powoduje pewne utrudnienia, kłopoty, ludzie muszą znaleźć nowego faceta, żeby tam komu dawać łapówki, prawda, no wszystko trzeba jakoś tam załatwić i to te zmiany są najgorsze. Nie, nie, nie tyle system, bo jak ludzie się nauczą go obchodzić, to już będzie działało. Natomiast <clears throat> chodzi o to, żeby, żeby nie było zmian systemu podatkowego. I tutaj przypominam przy okazji yy, mowę Mikołaja drugiego, nie pierwszego, który osobiście się nie pojawił na, na koronacji w Warszawie, ale wysłał tam swoją mowę, którą odczytał tam namiestnik bodajże Zajączek, i w mowie o podatkach tam było jedno bardzo ważne zdanie, że yy, sprawa podatkowa jest bardzo ważna i nie można podejmować pochopnych decyzji. Przez rok będziemy się yy, temu przyglądali, a po roku wprowadzimy system, który już nigdy nie będzie zmieniany. Dla, dla ustalenia uwagi, od chwili powstania mm, trzeciej Rzeczypospolitej system podatkowy zmieniano już, nie pamiętam, trzy tysiące razy, czy coś, coś, coś koło tego. Tam w grubych setkach te zmiany były. To jest coś najgorsze, co może być w systemie podatkowym. Ale powtarzam, te, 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 te zmiany tak naprawdę wiele nie zmieniają, bo gospodarka to jest żywy organizm, a to jest, ona się dopasowuje do każdego, nawet najgłupszego zarządzenia władz. Pod warunkiem, że władza je, je wyda i, i zostawi sprawy swojemu losowi, a nie będzie ręcznie ingerować, prawda, żeby naprawiać to, co, co ludzie, znaczy psuć to, co ludzie już tam naprawili swoim działaniem.
I teraz popatrzmy, że to nie tylko jest zbiór naczyń połączonych yy, i nie można pobrać wody w Gdańsku, żeby nie spadła woda koło Uppsali czy gdzieś tam, czy, czy koło Gotlandii. Jest to niemożliwe. I dlatego jeżeli nałożymy podatki na jakąś grupę, czy na jakiś zawód, cokolwiek, to powiedzmy sobie nałożymy podatki na, ja wiem, mąkę, od czego zdrożeje chleb. Jak zdrożeje chleb, to yy, robotnik, który robi yy, śrubki, będzie musiał, będzie domagał podwyżki yy, pensji. No i ta podwyżka pensji spowoduje, że fabryka śrubek będzie musiała podnieść cenę śrubki. Czyli ta podwyżka ceny podatku od mąki spowodowała wzrost ceny śrubki. I to jest nieuniknione, pan, pan, Państwo powie, że tego nie widać. No nie widać, bo jeżeli ja wyciągnę wodę w Gdańsku, to nie wszyscy widzą, że od tego koło Gotlandii też, się, też spadł poziom wody, ale dokładnie tak samo spadł poziom wody, jak i również, również cena śrubki się też zmieni. I jeszcze jedna uwaga podob-, z podobnego sortu, ale niedokładnie. Otóż wszyscy mówią na przykład, że płynie, powiedzmy rurociąg jest i płynie sobie, ja wiem, z Azerbejdżanu czy z Rosji płynie sobie rurociąg, no i zastanawiamy się, co, czym Rosja może na przykład ten rurociąg z-, z-, zamknąć, kurek zakręcić. Tylko zapominamy o jeszcze jednej rzeczy. Nie mamy takiego sprzętu, który by to wykrył, ale chcę Państwa zapewnić, że nad tym rurociągiem jest taka druga rura i tą rurą płynie z Niemiec do Rosji złoto. I jeże-, i niestety nie da się yy, przeciąć rury z ropą, żeby nie przeciąć jednocześnie rury ze złotem. Tak to jest zorganizowane. Dlatego też trzeba pamiętać, że Rosja czy inny kraj nie ma, bardzo niechętnie się decyduje na jakieś tego typu drastyczne kroki, bo sama na tym również musi stracić. Proszę zrozumieć, że każda umowa, każda umowa między dwojgiem ludzi, umowa międzynarodowa, jest korzystna dla obu stron. Skąd wiemy, że jest korzystna dla obu stron? Bo gdyby nie była korzystna, no to ludzie by jej nie zawarli. Więc jeżeli Rosja zawarła z Niemcami umowę na dostawę tam ropy, to obie strony na tym muszą, muszą skorzystać. W związku z czym każde naruszenie tej umowy powoduje straty dla obydwu stron.
A nie tylko dla jednej. I dlatego wszystkie tego obawy tam zaleją nas, wykupią wszystkie krzesła z Polski, nie będzie na czym siedzieć, prawda, jacyś imperialiści. No, wszystkie tego typu obawy są pozbawione sensu, bo powtarzam, póki istnieje wolny rynek, a w dużej mierze on jednak istnieje, międzynarodowych, tyle razy gospodarka da sobie radę, nawet z najgłupszymi poczynaniami władz, acz oczywiście istnieją takie poczynania, z którymi sobie najlepsza y, gospodarka nie, nie potrafi poradzić. Jak y, powiedział mi jeden znany lekarz krakowski, krakowski, y, bywa tak, takie sytuacje, że chory sam z siebie zdrowieje i wtedy medycyna jest bezsilna. No więc y, właśnie czasami gospodarka sama z siebie zdrowieje i politycy są bezsilni, no ona sama wbrew im wysiłkom wyzdrowiała. No i trzeba tylko się starać, żeby politycy jak najmniej się nią zajmowali, a ona już tam sobie jakoś radę da. Dziękuję Państwu za uwagę.